Witam, przyszła tutaj kolejna drugą część RPGowej trylogii Assassin's Creed Odyssey. Piękna mitologiczna Grecja, krajobraz oraz otoczka, która pięknie się prezentuje. Gra wyszła w 2018 roku. Od premiery gry minęło już 5 lat. Pierwsza moja styczność z tą grą była na konsoli PlayStation 4. Kupiłem ją również po czasie na PC. Jakie są moje wrażenia ze starożytnej Grecji? Gra jest naprawdę przyzwoita. Pozwala się zanurzyć w ten świat. Opiszemy sobie tutaj większość aspektów z tej gry i ta recenzja chwilę tutaj potrwa, bo jest co opisywać. W końcu na ten moment nagrywania mogę to szczerze przyznać, że świat w tej części jest największym, który do tej pory wyszedł w Assassin's Creedzie. Rozgrywka to rdzin na sterydach. Rzeczy, które w poprzedniej części nie zostały rozbudowane, tutaj Assassin doczekał się rozwinięcia skrzydeł. Rzeczy odnośnie ekwipunku, które zostały pominięte, tutaj mamy większą dowolność. Nie możemy w tej części używać tarczy. Do dyspozycji mamy wszelaki oręż od toporów, włóczni, miecze, po sztylety, które pozwalają szybko nam ciachać przeciwników. Rozbudowany jest tutaj również system oraz dostępność łuków. W grze mamy trzy ścieżki, w zależności od tego, jaką drogę chcemy podążyć. Wojownik, łucznik bądź assassin. Musimy tutaj jednak mądrze gospodarować umiejętnościami, bo posiadają one przeliczniki, które mają kluczowe znaczenie od naszego setupu, który tutaj posiadamy. Osobiście jak zwykle ja obrałem drogę tradycyjnego asasina, a nie RPGowego wojownika i na tym się skupiłem. Co opowiem później, opłaciło się niezmiernie i było widać tego efekty. Balans jednak został zaburzony. W tej części mamy do dyspozycji nasz statek i na nim będziemy musieli spędzić pewną część czasu oraz przepłyniemy całą Grecję, dostając się na większość wysp, a nawet na dzisiejszą Macedonię. Zostawiając w tyle wcześniejszy kajak, w którym pływaliśmy po Nilu w poprzedniej części. Fabuła opowiada o brutalnym wychowaniu, które rozróżniało Ateńczyków od Spartan. Jako dziecko zostajemy zrzuceni z góry Tajget wraz z bratem lub siostrą. Tutaj poronionym pomysłem uważam opcję wyboru płci. Powoduje to, że teksty przygotowane w naszą stronę nie mogły zawierać czasowników, które miałyby określonego rozmówcę. A nam jako graczowi ciężej jest wczuć się w postać, która równie dobrze mogłaby być kimś innym. Mamy do wyboru być Kassandrą lub Aleksiosem. Zdecydujcie się, sprawa jest oczywiście czysto kosmetyczna i nie zmienia zbyt wiele, ale no po co to? Dlatego do uproszczenia i abym nie musiał odmieniać form, potraktuję to męskoosobowo.
Obieramy drogę Mistios, najemnika, także w tej części mamy moralne przyzwolenie na dostawanie pieniędzy po wykonywaniu zadań, bo nie jesteśmy tutaj bożyczem tłumów, który robi to za darmo jak Bayek, który jest Medjajem. Natrafiamy po jakimś czasie na ślad protoplastów antycznej Grecji z rodu Templariuszy, tutaj zwanych czcicielami kosmosa. Mamy system oparty na trackingu oraz odkrywamy informacje na ich temat, który został w jakimś stopniu zapoczątkowany w poprzedniej części. A my zabijamy jednego bądź kolejnego, albo przez postępy w zadaniach oraz eksplorację zdobywamy informacje. Są oni bowiem z różnych rodów, ale ogólnie ich liczba jest ich dosyć sporo. Aby ukończyć grę, musimy zabić wszystkich. Zaimplementowany we wcześniejszej części system Nemesis silniejszych przeciwników, którzy na nas polują, został tutaj bardziej rozwinięty. Przeciwnicy, którzy na nas polują jako najemnicy, czy jak my przez nagrodę, która ciąży na naszej głowie, oraz ponadto czciciele kosmosa. Jeśli więcej dowiadujemy się o nich, mamy opcję trakowania oraz ich lokalizacji, aby ich wyeliminować i zrobić kolejne postępy fabularne. Mamy w tej grze ponadto dowolność, po której stronie będziemy wspierać Grecję jako Spartę czy jako Ateńczycy. Oczywiście czasem fabularnie będziemy musieli postąpić w taki bądź inny sposób, ale ogólnie to nic nie zmienia i nie ma większego wpływu. Możemy raz zabijać tych, a raz tych. Udaje nam się podczas naszej podróży poznać sławne osoby z greckiego świata, takie jak Hipokrates, Fidiasz, Alcybiades. W sumie tutaj można by wymieniać długo. Zadania poboczne, które są tutaj albo ultraliniowe, albo mają jakąś mniejszą głębię i nawet opowiadają jakąś historię. Oczywiście nie mówię tutaj o zadaniach typu zlecenia, które są ściśle powiązane z mikropłatnościami, co uważam, że korzystanie z tego jest istną głupotą, aby płacić za ułatwianie i tak dosyć łatwej rozgrywki. Umiejętności, które będą stanowiły większą podstawę, w jaką możemy zabijać wrogów, są oparte na włóczni. Włócznia Leonidasa, jest on ponoć naszym dziadkiem, która tutaj pełni rolę przedmiotu, który wyzwala w nas większość mocy, a my jako postać byliśmy zwani wojownikiem ze złamaną włócznią. Mamy do dyspozycji 4 aktywne umiejętności w zwarciu, jak i 4 umiejętności dystansowe. Ja mając super setup pod asasyna, wyszło, że mogę zabijać nawet 5 wrogów, będąc cały czas incognito. Przy dosłownie minimalnym użyciu adrenaliny, która pełni tutaj formę paska na nasze moce. A w zwarciu mam cios bohatera, który posiada szybki cooldown reduction oraz chory przelicznik naszych obrażeń. Także co pokazuje, że na wszystko, jak to przyszło na RPG, można znaleźć sposób. Zagrałem ponadto we wszystkie DLC, które były dostępne w grze. Pierwsze z nich wysłało mnie ku historii opartej na pierwszym ukrytym ostrzu, które należało do asesynów.
Historia Dariusa oraz z zakonem starożytnym. Tutaj ten wątek został troszeczkę rozbudowany, a fabularnie był naprawdę dosyć spoko. Nie zaoferowano nam nowej powierzchni, jednak wykorzystano przede wszystkim niezapełnione już wcześniej tereny, na przykład Macedonii, oraz poprowadzono fabułę w dość ciekawy sposób. Zastanawiam się, jak wyglądałaby alternatywa, gdyby bowiem wybrał na początku gry inną płeć mojej postaci. Drugie z DLC to już w ogóle odjechana sprawa. Zawartość jest duża, dużo większa. Nagle wraz z naszym postępem fabularnym nasza matka opowiada, że w rzeczywistości ktoś jest naszym ojcem i mamy udać się w konkretną wyspę, aby go poznać. No okej. Okazuje się, że jest to ponad 100-letni Pitagoras. Tak. Który podtrzymuje swoje życie jakimś artefaktem. Widzimy bramę Atlantydy, mamy za zadanie zdobyć klucze do otwarcia tych wrót, zabijając mityczne stworzenia takie jak Sfinks, Gorgony i tak dalej. W końcu przemierzamy upragnioną Atlantydę, chodząc po Elizjum, Hadesie czy prawowitej Atlantydzie. Mając styczność z nowymi przeciwnikami, jak i samymi bogami olimpijskimi. Dodatek jest długi, chociaż większą część jego rozciąga właśnie zabijanie przeciwników, eksploracja, a nie linia fabularna. Plusem były tutaj nowe umiejętności. Te, które już były w grze, zostały tutaj rozwinięte o dodatkowe interakcje, co pozwalało jeszcze bardziej rozwinąć naszą postać i uczynić jeszcze bardziej boską. Muzyka często sprawiała, że mogliśmy poczuć się jeszcze bardziej w Grecji. Była przyjemna dla ucha, a podczas walki potrafiła zmienić się w bardziej żywą, energiczną. Uważam, że została stworzona tutaj poprawnie. Jako całkowity produkt, prócz elementów powtarzalnych oraz przez zbugowanie się mojej gry, gdzie w pewnym momencie dosłownie wyglądało to, jakbym przechodził i wybijał wszystko i wszystkich bez problemu. Oceniam jako 8 na 10. Nie jest to co prawda dobry assassin i nigdy nim nie będzie, bo już jesteśmy przyzwyczajeni. I to jest lepszy RPG niż assassin, a ten wątek jest niestety na bocznym torze.